Taki wybór.
Wydaje.
Kurczę, nie wiem. Ten Draxler mówili, że dobry jest, nie? Chyba. Pamiętasz? No Nkunku do wywalenia, wiadomo.
Draxler?
Ale mówili ludzie chyba, że ten, nie? Że ten Draxler jest dobry, bo Benzema nie wiem.
Który by się nie zgrał raczej. Wiesz, że a Benzema, jakie tam jest wersja?
No, ta 91, że na tym miesiąca zawodniku. 79 tempa to raczej nie, no ci wysłałem.
A, ta.
Tak to wiadomo bym wybrał.
Draxler.
No dla Draxler, bo go dużo osób robiło, bo on dobry jest ponoć, nie? Dobra. Ale myślę, że najlepiej ten Draxler, bo jednak to nie jest Benzema z flashbacka. Na flashbacku bym wiadomo, że go wziął. Ale ogólnie ludzie mówili, PLKD tam mówił też, dużo ludzi mówiło, że ten Draxler jednak jest do polecenia, jest do grania i jest dobry, więc wezmę go. No, prawda, ludzie to mówili w listopadzie, ale myślę, go wezmę, bo Nkunku, no może i Nkunku może i by mi się przydał. Bo no nie powiem, no Nkunku by mi się przydał do składu, ale no słaba karta. Więc bierzemy Draxlera. Tak, bo no Benzema nie, no 79 tempa to jest nic. Draxler mi się na pewno teraz do swapów przyda, bo robię swapy z Ligi Francuskiej. Przyda mi się do swapów, to po pierwsze. A po drugie, może jakoś się tam go uda upać do składu, bo jak będę miał te ikony, będę miał dużo ikon, to się może coś tam uda, nie? To by było na tyle, widzowie. Zostawcie 5 łapek w górę, a otworzę 30 paczek, bo już była jedna część openingu za milion monet, teraz będzie druga. Nie wiem, czy to podzielę na 3 części, czy na dwie, no ale tych paczek to nie powiecie, że jest dużo. Otworzymy sobie jeszcze tutaj klasyczne paczki. Ty, w sumie teraz tak patrzę, zniknęły te wszystkie personalizacyjne. Jest tylko klasyczne, złote i promocyjne. No srebrno wiadomo nic. Ale napiszcie, ja myślę, że chyba wszyscy by wybrali tutaj tego Draxlera. Bo jest to, myślę, okej karta. Zgra mi się z Rui Costą i Millerem. I z tym jeszcze. Dobra, to chyba wiem, gdzie go mogę wsadzić. Ty, czekajcie, widzowie, lecimy tam. Dobra, tutaj będzie przerwa. <laughs> Miał być dwuminutowe, będzie gdzieś 4. No dobra, czekam. Wezmę tą kartę tego Draxlera. Więc widzowie, patrzcie, weźmiemy sobie takiego dla Draxlera. Ty. Gdybym go... Tutaj gdyby był Miller, wiadomo, z zmianą pozycji, więc na razie na to nie patrzcie. I tutaj dał Draxlera, to on ma automatycznie, no 7 zgrania ma, no. A jakby tutaj był, wiadomo, zmiana pozycji, to będzie miał jeszcze chyba plus 1 albo plus 2. 7, też 7, też 7. Nie wiem, co lepsze. Tutaj bym miał 7 też. On jest taki, no bardziej myślę do pomocy niż do ataku, ale też by tutaj miał 7. Więc myślę... Nie wiem, tak kurczę. Może to dobry traf, nawet mi się przyda, widzowie. Nawet mi się kuźle przyda. 7 zgrania bym miał, najlepiej. Więc myślę, że go tak zostawimy. Może jak ten Del Piero będzie, to albo będzie za Rui Costy. Ten Del Piero może być albo za Rui Costę, albo tutaj za Millera. Ty. Bym jeszcze miał 100 tysięcy zysku, bo Rui Costa ile jest wart? Może teraz spadł? Nie no. No 90 tysięcy gdzieś jest wart Rui Costa, no to... Myślę, że jeszcze może być dobrze z tym Draxlerem. Może będzie, zobaczymy jak będzie grał. Możemy go testować w następnym odcinku. Zobaczcie, co wy na to po prostu. Napiszcie mi w komentarzach, co wy o tym myślicie. Ja się z wami żegnam. Tylko napiszcie. <laughs> Ja się z wami żegnam. To było na tyle. Trzymajcie się i cześć.